Farell, Manoyek, Kebcio i Smarte rozkazują mi w Fortnite. Ale to nie wszystko, ponieważ w ostatnim odcinku nie wykonałem jeszcze zadania od Rogalika, więc niestety czeka mnie kara. Jeszcze zanim do niej przejdziemy, to pamiętajcie o tym, że 60 tysięcy polubień pod tym odcinkiem równa się kolejny odcinek z tej serii. To wy wybieracie, kogo chcielibyście zobaczyć tam na dole i standardowo zachęcam was do zasubowania kanału z dzwoneczkiem tam na dole. Zapraszam do chłopaków, których macie w opisie oraz do miłego oglądania.
Dzień dobry, kochani widzowie. Wylizana dupa na początku.
Oj tak.
Kubuś, ostatnio nie poradziłeś sobie z challenge'em na kierownicy. Więc w Fortnite w samochodzie sobie nie radzisz.
W sumie to IRL ostatnio też nie było za dobrze.
Ale może radzisz sobie w samochodzie zwykłym w swoim Mercedesie.
O nie, naprawdę?
Dzisiejszą twoją karą będzie pojechanie na zaśnieżony parking, bo przecież mamy zimę, i wykręcenie ósemki driftem.
No niestety ósemeczki driftem chyba nie wykręcę.
Możesz omijać driftem biedę, nawet jak chcesz.
<clears throat> Cringe znaczy co?
Może ty już lepiej nie dotykaj tej kierownicy.
Oj, gościu, to nie była moja wina, tylko ziomeczka, który po prostu we mnie wjechał.
No ale co, chyba popsuł ci się samochód, więc musisz wreszcie zarobić pieniądze.
Okej.
Znaczy wreszcie uczciwie, no bo wiesz, jak ludzie myślą, my to tylko kradniemy, nie?
Ale Patryku, drogi przyjacielu, proszę tutaj nie mierzyć wszystkich swoją miarą.
3 days later.
Także musisz zarobić pieniądze na ulicy, obojętnie od kogo, nie może być to nikt z rodziny ani widz, więc może być po prostu ktoś, kogo spotkasz na ulicy, czy umyjesz mu szybę, czy nie wiem, zawiążesz mu buta, dostaniesz jakiegoś tipa, no i po prostu zarobiłeś kaskę uczciwie.
Nie, no przecież to jest jakiś żart.
No i co, życzę powodzenia w challenge'u, mam nadzieję, że się uda. Nara!
Aha. Siemano.
Dzień dobry.
Dzień dobry, miło wszystkich poznać. Czy ktoś z was ma może jakiekolwiek pieniądze przy sobie?
Miło, miło. Tak.
Dobra, czyli ty. A czy jesteś w stanie mi zaufać?
Tak. Nie.
Nie.
Sztuczki magiczne będą?
A nikt z was nie jest w stanie mi zaufać?
Zależy na ile.
Zależy na ile właśnie mówiłem. 2 złote załóżmy, albo złotóweczkę.
Ja to ja jestem. Nawet na 5.
Nawet na 5.
Nawet na 5.
Dobra, to ja tego gościa poproszę.
O ile mam?
Jak masz na imię?
Kasper.
Kacper, dobrze.
O ile mam 5 złotych? Czekaj.
Nie, jedna piąteczka wystarczy, spokojnie.
Jedna piąteczka. Posiadam.
Dobrze, dziękuję ślicznie. Tutaj bym tylko pokazał, że jest piąteczka. Zarobiona, super. W takim razie twoja piąteczka, przyjacielu drogi, zostaje pomnożona.
O gościu. Ojeju.
Dziękuję ślicznie.
Tak? Naprawdę?
Tak, dziękuję.
Dziękuję.
Trzymajcie się, miłego.
Siema.
A kolega mi nie ufał. Dobra, ty. Nie wiem, czy mi to zaliczą, ale powiedzmy, że tak. Let's go.
Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie, siemaneczko Jacob.
Dzień dobry, Farell.
Poprosiłeś mnie o to, abym wymyślił dla ciebie jakieś zadanko, więc moje zadanie brzmi następująco. Wygraj mecz, robiąc 10 fragów, to jest dla ciebie po prostu pestka, ale możesz tylko i wyłącznie używać jednego rodzaju budowli.
Ciekawe. Jednego.
Pod kolor różnych skinów w Fortnite przypisałem różne budowle, więc w jakiś tam sposób sobie je wylosuj. Pamiętaj, że budowli w Fortnite mamy 4, a ty masz tylko 3 szanse.
Rampę przypisałem pod kolor skina legendarnego. Pod kolor skina epickiego, czyli kolor fioletowy, będzie daszek. Ściana będzie niebieska, a podłoga kolor zielony. 3 próby. Trzymam mocno kciuki, pamiętaj, że kara będzie sroga.
No, w sumie to ostatnio była, musiałem na siebie wlać wiadro zimnej wody z kostkami lodu. Albo wiadro kostek lodu z zimną wodą. Farell, nienawidzę cię. Start! Ustawiamy losowego skina, tryb solo i lecimy. Dziesiątka, czyli kolor zielony, czyli podłoga. Ściana off, schody off, dach off. Zastosuj. Skoro nie mogę budować, to może słonę. Let's go. MK. Ziomek z pompą. Muszę go zabić, dobra, zabiłem. Proszę leczenie. Dzięki. Aha, ja się nawet nie mogę zabudować. Jakiś chłopiec tutaj. Dobra, mam go, dostał dużo. Proszę, chodź tu. Walcz, ma zero. Dobra, leży, ale easy. Dzięki za miniski. W sumie przez to, że wypadła mi podłoga, to jest taki trochę bez budowania challenge, bo jakby ja totalnie nie mogę się nijak zabudować. Tu mam ziomka, on o mnie nie wie, on o mnie wie. Wskoczę do niego, dobra, wskoczyłem. I jeszcze raz. Jeszcze jeden ziomek przyszedł. Podmianka. I go nie zabijamy. Tak, zabijamy go, on ma zero. Dobra, super, i tu jest jeszcze jeden, ma zero. Ma mało, leży. Jezu, ale oni zostali ograni na mózg. I to przeze mnie, a to o nich źle świadczy. O kurde, jeszcze jeden ziomeczek tam jest. Ja spierdzielam, spierdzielam. Do piachu, do piachu, do piachu. Okej, chyba się udało. O nie, wyskoczyło mnie. A tutaj się teraz biją. Proszę, Jacob, daj mu laser. Dałem. Dobra, leży. A ten drugi jest tam daleko. Tylko ja nie mogę tak na otwartym polu stać, bo przecież umrę. Rozwalę sobie to. Przejdę tutaj. Ziomek mnie podjeżdża. O, byczku. Z czym do ludzi? Wytyfy, myślałem, że to będzie dużo cięższe. Zrzucik. Browarki. To niezłe browarki. Jakiś ziomek wyskoczył z piachu. Widzę go. On też mnie chyba widzi. Muszę go zabić, muszę go zabić. Przecież on jest odklejony od rzeczywistości. I nie miał żadnej broni. <clears throat> Ustawione. Dojeżdżamy. Oho, tutaj się bili. Jest jakiś ziomek pode mną. Biorę zadanie. Nie, no naprawdę ten chłop pode mną robi takie tutoriale z TikToka? Tak, no przecież on tam postawił wszystkie daszki i wszystko zabudował. Nie, on nie wierzy w takich ludzi, no. Byczku, niestety giniesz. Pozdro. Ja nie mam ściany. Dobra, może nie giniesz, zostaw mnie. Mam sufit, postawiłem mu. Postawiłem mu sufit, on myśli, że to jego. Kilofik za karę. Raz, dwa, trzy. No, to było troszkę niemiłe, ale tylko troszkę. To wygląda trochę jak pułapka. Pompa, kałach. Proszę, pompa, no. Smoka, XD. Halo, gdzie jest to moje bounty, no? Tutaj. Impulsik, boksik, cyk. I gościu jest miażdżony. No i easy. Ale że Deagle wrócił do Fortnite? Biorę. I jeszcze biorę zadanko. Jakiś chłop mnie podjeżdża. Ja pierdzielę, ja nie mogę budować. Czekaj, byczku, uspokój się. Halo, o tobie mówię, uspokój się. Ale ma mało. Wjeżdżam w niego. Byczku, co ty robisz? Mam go. Nie mam go. Jezu, ja nic nie trafiam. Mogę go zabudować. Dobra, zabudowałem go. Otwórz to. Proszę otworzyć.
2 hours later.
Uważaj! Dobra, umarł, let's go. Czemu ja powiedziałem uważaj do jakiegoś ziomka? Piasek słyszę. Tak, jest tutaj, za tym czerwonym. Ziomek próbuje wejść do piasku, dostał bombę i leży. Ja pierdzielę, jakiś clown. W sensie taki miał nick. I kolejny ziomek. Nie, ja nie mam jak uciec. Czekaj, czekaj, impuls, impuls, impuls.
Bomba w locie. Co? Co się tutaj właśnie stało? Nie mam pytań. Gdzie jest moje bounty? Powinno być tutaj. Może ziomek siedzi tutaj. Tak, siedzi tutaj, wytyfy! Gościu, wchodzę w ciebie, pozdro. O, jednak nie wchodzę. Co on robi? Wychyla na mnie. Nie dostał. Nie dostał. Dostał, mam zero. Lecz się, Jacob, lecz się, Jacob. Proszę, nie zabijajcie mnie, no. Dobra, na razie mnie nic nie zabiło. Lecimy. Strzały słyszę i ziomka chyba widzę. Nie, to jest jakiś bocik totalny. Bez obrazy, ofycy. Tak, w sumie to zostało mi tylko i wyłącznie dwóch chłopa, a jednego chyba słyszę obok siebie. Tak, widzę go. Ban spadł i digielek, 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 digielek. Nie trafiłem. No ale zabiłem. To był ostatni?
No cześć Kuba, witam też was widzowie. Dziękuję pięknie za zaproszenie po raz kolejny na tak świetną serię na moim ulubionym kanale.
Witam serdecznie, Adi.
Koniec lizania.
Nie da się słuchać.
Poprosiłeś mnie o wyzwanie, a wiesz, że ja zawsze daję te najtrudniejsze, więc to jest myszka. Też masz taką, z tego co słyszałem.
Zgadza się.
I ona tutaj ma taki laser, który powoduje, że się rusza.
Mhm.
Jak się rusza tak, po czymś płaskim, to się rusza też tu.
Czekaj, co? Ja nie wiem, czy to tak działa, ale jeszcze ci, Adi, ufam.
Więc ty musisz dzisiaj za pomocą takiego oto sterowania, więc tutaj sobie ruszać i tutaj strzelać, zabić przynajmniej jedną osobę.
Uff, jeden frag, więc jest nadzieja.
I fajnie, żeby to nie był bot. Wiem, że to jest mega ciężkie zadanie, ale ty jesteś zdolny do ciężkich zadań, więc myślę, że będzie nam się to wszystkim bardzo fajnie oglądało. Pokaż, co potrafisz.
Okej, może pokażę. Na początek w ogóle sprawdzę, czy to, o czym mówił Manoyek, działa i wydaje mi się, że jako tako można powiedzieć, że działa. Oho, bokiem palca jest jakoś 10 razy płynniej. Tylko gdzie mam lecieć? Już wiem. Skaczę, pikuję na sam dół i chcę wylądować tutaj na żywopłotach. Rozwalamy, biorę MK i muszę szybko kogoś podjechać. Słyszę ziomka po lewej. Obróć, obróć, obróć. Mam go. Jestem wcelowany i widzę ziomka, tylko on jest u góry. Stop, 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 zeskocz tu. Nie, dół. Jacob, no ten drugi dół, bok! Zostaw mnie, proszę. No to super zrobiłem. Kurde, no gdzie na casualu latają ludzie, którzy nie ogarniają? Może gdzieś tutaj? Mam to, mam to, mam to. Potki. Jeszcze jakaś skrzynka nade mną. Rampa. Proszę. Pompa. W sumie spoko. Ogólnie to w tej rundzie plan jest taki, żeby zrobić sobie full shielda, a następnie po prostu czekać na third party i starać się kogoś dobić. Full shielda jest, pistol jest, czyli teraz wystarczy zrobić third party. Tam się rampa zbudowała. Ziomek stoi w miejscu, co jest? Co, czekaj, czekaj, czekaj. Jacob, no naceluj w niego, błagam. No nie, nie tam, nie, no błagam, no debilu, nie w tą. Podbiegam do niego, biorę pompę, nie no, typek stoi AFK. Co jest? Nie no, Manoyek mi tego nie zaliczy. Proszę, przytul go. Dawaj go, zabiłem go. I patrząc na nick, to na 99% nie był bot. Ale... O kurde, jakiś kolejny ziomek tu jest. No nie, no przecież tamtego to i Manoyek nie zaliczy. Muszę go zabić, czekaj. Proszę, proszę, zostaw mnie. Błagam, prosiu, prosiu, ja pierwszy raz gram w grę. Proszę, no. Nie zabijaj, nie zabijaj. No czemu są tacy zwyrole w tej grze? No super. O, i laga dostał, jak mu dobrze.
Mam pomysł. Rękawica kuchenna. Ubieramy ją, bierzemy myszkę i teraz po prostu dużo płynniej mogę się poruszać. Ląduję, mam pompę, jemkę i jeszcze mam jakiegoś chłopa na sobie. Na spokojnie się tutaj wceluję. Zdejmę tą rękawicę i teraz wystarczy poczekać, aż ziomek tutaj przyjdzie.
8 hours later.
Chyba tutaj biegnie. Słyszę jego kroki, mam go! Nie trafiłem, traf go, jeszcze raz! Nice, mam to! Ja pierdzielę, jak totalny dzban to zrobiłem, ale zabiłem. Beczki, papryczki, grzybki, jeszcze robię jednego fraga. Jakiś chłop biega nade mną, czy on może zejść? Chyba idzie, mam go, o kurde, nos, dół, dostał, leży, XD. Nie no, przecież ja mam więcej szczęścia niż rozumu, nie? Co to w ogóle są za fragi, no? Stawiam daszek i ścianę, którą teraz edytuję i podłogę również edytuję. I kulturalnie czekam na ziomeczka. Nie no, ziomek rozwala sufit XD. Zbieg tutaj, ja nie wiem, jak się obrócić. Czekaj, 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 czekaj. O nie, no jestem najgorszy, proszę. No i jednak przegrałem. Ale sam w sobie challenge wygrałem.
Jacob, słyszeliśmy z Kebciem, że ty się tam w amatora Skybase'ów bawisz.
<clears throat> Bardzo przepraszam, kogo?
O, nie wiem, czy Kebcio widziałeś?
Ja widziałem i pamiętaj, są tylko dwóch profesjonalistów na tej scenie.
Dwóch. To jestem ja i ewentualnie Manoyek troszeczkę zahacza, także cieszymy się, że się zwróciłeś do nas tutaj z prośbą o wyzwanie, bo mamy dla ciebie przygotowane coś mocnego.
Dwóch. Dokładnie. Skybase na ślepo.
Skybase na co?
W każdym razie, zakładasz coś na oczy, żeby nie było bez podglądania, bo Kebab Knut raz podglądał.
Nie no.
Dał. No.
Nie no, przecież ja nawet zwykłego Skybase'a nie umiem zrobić, no.
Bez podglądania i lecisz Skybase'em prościutko do środka strefy.
Tak.
Ale stop, stop, stop. Skąd ja w ogóle będę wiedział, gdzie jest środek strefy?
Zobaczymy, jak ci wyjdzie.
Ale żeby zaliczyć, to musisz być w ostatniej strefie, żeby wygrać, tak? Czy nie? Czy za bardzo?
O kurde, aż ostatnio mówisz, nie za mocno mu dajemy, nie za mocno.
Ty to Jacob jest, czy to Manoyek?
<laughs> Ale że Manoyek został tak zdisowany.
Aha, faktycznie, no to fakt, no.
No. No.
Dobra, zróbmy tak, że tak, do szóstej strefy dojść tym Skybase'em.
Przepraszam bardzo, której? Ja nawet nie wiem, która to jest szósta, no.
Ty, wiesz, która to szósta? Ale od pierwszej i lecisz na tartak, żeby nie było amatorki.
Ja wiem. To od drugiej co najmniej do szóstej. Dobra, a jak ci się nie uda, to możemy pomóc. Także jak coś, to call nas, no.
Tak.
O, to brzmi trochę lepiej.
A kara będzie groźna, jeżeli ci się nie uda, więc no.
A wymyśliliśmy taką karę, że o Byniu, lepiej się tam szczerz, lepiej rób tego Skybase'a, ćwicz i trenuj.
Bądź.
Tartak, let's go. Lądujemy, lutujemy, zbieramy szybko matsy, zabijamy boty, walimy bigi, ulepszamy itemy i mam jakiegoś ziomka. Co on robi? Jakiś nienormalny. Dostał bombę i drugą i leży. Wytyfy. Oho, i nie mam strefy, ale to chyba dobrze. Podkreślam chyba. Strefa już idzie. Zakładam sobie maskę na łeb. No i w teorii teraz wystarczy, że będę biegł przed siebie i będzie git. Ty, w sumie idzie zarąbiście, bo cały czas słyszę, że się coś buduje i że biegnę. Stop! Chyba muszę skręcić. Jezu, proszę, żebym ja leciał tymi podłogami, no błagam, że czy ja lecę dobrze. Apteczka. Piąty czy czwarty slot? Czwarty. Je, co je? Tak, je na 100%, bo słyszę. No to biegniemy dalej. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja się duszę pod tą maską, no.
8 hours later.
Oho, chyba przeszedłem strefę. Przerwa? Tak, przeszedłem i żyję. Mapa. O uj, ale do kolejnej to już chyba nie dojdę. Próbujemy. Co ja robię ze swoim życiem? Ciekawe jest w sumie to, ile mi maców jeszcze zostało, bo nie mam kompletnie pojęcia, ale buduję już metalem, czyli mało. Nie, nie, ja lecę, czyli zero! Ja pierdzielę, ale ja się spociłem na twarzy. Tak czy inaczej dzwonimy do Smartiego.
Halo, halo?
O, siema stary!
Siema, halo, co tam?
Czy nie chciałbyś mi pomóc z tym Skybase'em?
Nie radzisz sobie?
Delikatnie rzecz ujmując.
Podejrzewałem, że tak będzie, podejrzewałem, ale dobra, wiesz co, wbijamy zaraz i coś ogarniemy.
Aha. A jesteś lepszy od kebaba?
A to jest jakieś pytanie retoryczne, czy to tak z przekąsem mówisz, bo to chyba oczywista sprawa, nie?
<laughs> Dobra, dobra.
Jacob, ale my sami to możemy nie dać rady. W sensie inaczej, sami jakbyśmy grali, to będzie za łatwo.
A, czyli potrzebujemy jakiegoś balastu?
Tak, potrzebujemy dokładnie. To balans to jest duży.
Kuli u nogi.
To cool, o, zdecydowanie.
<laughs>
Co ty za skina masz, Jacob?
Uznałem po prostu, że Manoyek robi najlepsze skybase'y w Polsce i dlatego
Nie, nie mogę.
Nie, dobra, wychodzę.
Wycisz.
Nie, wycisz klienta i manoyek najlepszy Skybase.
tutaj na spokojnie, nie?
Jesteś amator jednak, nie?
No Jacob, no nie.
Ale czemu tam? Ja nie rozumiem.
No ale gdzie, a gdzie tu?
O mój Boże.
No tam dużo cegły jest.
I z cegły jeszcze Skybase'a chcę budować kebab, ty to słyszysz?
Cegła to jest najbardziej widoczny materiał.
Co?
Moim zdaniem już powinieneś założyć maskę.
Już?
Moim zdaniem tak.
W sumie...
Nie no, Smarty amatora będziemy słuchać?
Jak tak ładnie powiedziałeś, to w sumie to nie.
Ej. On Manojka mówi, że on jest profesor. Pamiętaj, zapamiętaj to.
Właśnie, to trzeba wyprostować.
<laughs> Co trzeba wyprostować?
To, że manoyek niby profesor.
Nie wiem, skąd wam się to wzięło, ale skoro Smarty mówi, że Manoyek to profesor, no to mogę się zgodzić.
Nie, nie.
<laughs>
<laughs>
Nie, no to jest bandytyzm w czystej postaci.
Nie wierzę.
3 days later.
Czyścimy mapę, a potem Skybase.
To legitny Skybase.
Tak, gdzie oni są?
Nie wiem właśnie.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Ty, bo to są jacyś prosi.
Pomagam ci. Dostał 0, 0, leży, leży.
50 mniej ma. Nice.
Smarty!
No, Smarty Boy!
A nie Smart Boy, a nie Smarty Boy.
Leży.
A, dobra.
Nie, to przeciwieństwo, to przeciwieństwo, okej.
Dobra, za zmylenie mnie.
Leży. Co? Co ty powiedziałeś?
Leży. Nic, nic.
Ej, słyszałem. On zaraz maskę zakłada.
Dobra, na Skybase'ie. Nie pytaj, tylko leć.
Biegnę.
Nie, nie, stój!
Ej, nie!
Ja
Co się dzieje?
Ej, idź, idź,
pierdzielę, kula, ty tak prowadzisz.
<laughs> Idę, idę, no.
idź, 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 ja się nie idę.
Jacob, lecz się, lecz się.
Ale ja mam
Lećcie, lećcie, Jacob.
Nie na kuku na munie.
rybkę, to musi mi ktoś podłogę mi...
Dobra, lecz się. Już stój!
To podłogę mi zbudujcie.
Jest, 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 jest,
Co?
Jem, jem.
jest, jest, jest.
No
Ty, bo...
Aaaa!
i fajnie. No i po Jacobie jest.
Ty, no.
Nie, nie,
Nie,
Spadam w dół?
<laughs> jest dobrze.
jest dobrze.
Nie.
<laughs> Jest dobrze, śmiejcie się.
Jest dobrze, jest dobrze.
Ale pilnujesz mnie?
Ja pilnuję cały czas.
Jezu, ja umrę.
Nie, nie umrzesz.
Nie, nie, nic się nie bój. Co?
Dobra, to... Ej, Jacob, tego kurwa.
Stój, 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 stój.
Stoję!
Stój, stój, oh my god.
Trochę na prawo, wiesz?
Ej, dobra.
Nie, to
Co jest?
Cześć, co jest?
jest niemożliwe. Co ty robisz, Kebab?
Idź, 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 co jest?
Bo zaraz ci dam z mojej kotwicy.
Nie, ty nie celuj w niego, bo spadniemy, tylko nogę.
Ty, nie, bo ja skolapsuję.
Okej, okej.
Trochę do przodu.
Do przodu troszeczkę.
No
Do przodu,
Ale trochę?
jeszcze.
jeszcze trochę, jeszcze trochę.
No jeszcze, no co ty, no.
No, nie bój się. Ej, kolaps, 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 kolaps.
No co jestem, no?
Kolaps, kolaps.
Co się dzieje?
Skolapsowali nas.
Dobra.
Nie, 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 nie,
Spadłem, spadłem, jestem na ziemi.
Nie, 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 nie spadły.
dobudowaliśmy się, dobudowaliśmy się.
Coś strzela bardzo blisko nas i to strzela powyżej nas, czy no, albo na równi z nami.
Ej, to ty masz słuchawki odwrócone chyba.
No.
Nie no, mam dobrze. Tu jest kabelek.
Cóż.
To coś jest ten, nie tak z słuchawkami.
To może do wymiany.
Dobra, ja zdejmuję tą maskę.
Nie, nie, nie.
Co tu się dzieje?
Nie, nie, nie zdejmuj!
Co jest? Jesteśmy na ziemi!
Nie, nie.
Jacy amatorzy, co jest?